Siemanko, do Olsztyna jadę, na strzelnicę. Dzisiaj jest siódma rocznica, jak strzelam. Sobie jadę na Zero. Dzień dobry, zastałem Jolkę. Dzisiaj sobie strzelałem z C Z Shadow dwa. Gdzieś tam na Insta udostępnię tarczę dzisiaj. Stoję sobie przed makiem. Okazało się, że autobus mam jednak o osiemnastej. Mak. Dobra, będę jechał do domu. Tarczę. No siema, właśnie wyszłem z maka, zjadłem hamburgera, wypiłem kolę. Coś mi się GoPro przyłomotało. Nie wiem, przegrzało się w kieszeni czy co? Olsztyn? Dobra, idę szukać autobusu. No właśnie, siedzę na dworcu, czekam na autobus, godzinę mam do odjazdu autobusu. Dworzec pokażemy. No i wracamy. No siemanko, już jestem w Rynie. Słuchajcie, jaka historia. Podszedł do mnie policjant yy, na tym, yy, w Olsztynie na dworcu. No sobie tam siedziałem. Niestety nie chciał mnie zawinąć. Tylko co? Yy, się pytał, czy może mi jakoś pomóc, czy gdzieś może mnie zaprowadzić. Mówię tak, że się wybieram na ósme stanowisko. Kierowca autobusu pomachałem. Podprowadził mnie na ósme stanowisko, później kierowca autobusu mnie wziął. I dojechałem sobie do Rynu. Cześć mordki, trzymajcie się. W piątek jadę do Radomia. Pa! Zostaw suba, dzwonek i łapę.